Cześć, ja jestem Moderator siedemset osiemdziesiąt. Jesteśmy takim na moim świecie, że tak powiem, skopiowanym, ale nie do końca na moim świecie kreatywnym. Będę wam pokazywał te haki, easter eggi, e, ciekawostki i tak dalej. I przepraszam, że jestem taki zmarnowany, ale wczoraj dostałem wirusa, jest mi smutno, ale nie. Wujek mi zainstalował Minecraft, więc będę mógł nagrywać i niestety wszystkie światy się usunęły i wszystko, co miałem na przykład na tym takim świecie, co nie. Dobra, więc przejdźmy do ciekawostek. A tak w komentarzu napiszcie, które ciekawostki wyście znali, a których nie, więc za niedługo do was wrócę. Pierwsza ciekawostka jest z tym oto panem przywoływaczem i... O Jezu, nie. Dobra. I on reaguje na niebieskie owce i je farbuje na czerwone. Ale zostaw pan na niebieskie. No i czemu mi się tak zapis? Wezmę sobie jeszcze mieczyk. No, za niedługo będę z kolejną ciekawostką. Kolejna ciekawostka jest taka, że gdy jest burza i uderzy w te któryś z tych mobów piorun, to się zdarzy się coś ciekawego. Na przykład świni powstanie Pigman, Villagera Wiedźma, a z Creepera naładowany creeper, który wybucha z większą siłą, a z takiej krówki zamienia się w taką krówkę, więc no cóż. Więc no, za niedługo będę z lifehackiem, więc cięcie. Teraz z lifehackiem, że tak powiem, z TikToka jest taki, że to jest taki mechanizm, jakby ktoś chciał może sobie zrobić. Więc tak, stawiamy sobie dwa takie bloczki, dajemy pochodnie, no, robimy coś takiego. No.
Nie wiem, czy teraz dobrze robię, czy źle, więc... Bo dawno ten lifehack robiłem, więc przepraszam, jak się pomylę, czy coś. I to leciało tak. O! No i mamy tańczące, że tak powiem, stojaki na zbroje, które tutaj o, na zawsze pozostaną. Będą sobie tańczyć. Więc dance, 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 dance. A teraz kolejną ciekawostką będę za niedługo. Dobra, jesteśmy z kolejną ciekawostką, przynajmniej tak. I ciekawostka brzmi tak, że Piglin i Hoglin po jakimś czasie zamienią się w... Oj, no, zamieniajcie się. Zamieniają się, bo się trzęsą. Halo. O! Piglin zamienił się w zombie Pigmena, a Hoglin w Zoglina. Panie, co ty robisz? A! Ha? Chyba myślisz, że to mob. Dobra, zabiję cię, nie dobra. Tu za niedługo z kolejną ciekawostką. O, te ekietki można nimi nazwać jakoś swoje zwierzęta i tak dalej, ale dana nazwa a zwierzęta może być śmieszny. Nie, na przykład jak, jak będzie jeb, czyli drzew, podłoga, nie, nazwiemy tak owieczkę, halo, to będzie ona zmieniać kolony. Jak chyba grab albo glom lub D, D, nel, bo, ne, to nie, nazwiemy na przykład taką owieckę, wtedy będzie chodziła do góry nogami.
Jeśli nazwiemy królika to a Toast, zamieni się na przykład z takiego króliczka, halo, na takiego. I to, taka mała ciekawostka, użytkowników Mojang miał króliczka, który niestety zginął i na pamiątkę jest w takiej w grze i taką miał barwę, więc nieważne. Jeśli nazwiemy Windykatora, czyli obrońcę, Joe, John, N przez dwa N, to wtedy będzie atakował wszystko, co zobaczy. A, źle napisałem, już to poprawiam. A się zastanawiam, dlaczego nie działa. Halo! Uciekaj. I będzie atakował wszystko, co zobaczy. Oprócz swoich tak jakby kolegów, windykatorów, przywoływaczy, e, kogo jeszcze? Pillagerów i tak dalej. Czekajcie. A, podobało mi się, dobra. I za niedługo przyjdę z kolejną ciekawostką. Więc no. Pandy mogą jeść ciasto. No naprawdę nie spodziewałem się, żeby panda jadła ciasto. Spodziewałem się wszystkiego, ale no, ale sobie słodko jest. Bądź dom na ciasto. Swojego, dobra. Za niedługo jest kolejna ciekawostka. Dobra, już jestem. I tak, papugi. Fajna stronka, a lubicie ciastka? No pewnie, że lubią. Albo nie lubią. Więc papugi też lubią, ale to jest zapewne ich, że tak powiem, ostatni posiłek. Smutne.
A teraz będzie kolejna ciekawostka z papugami. Tylko że muszę je oswoić. Wam się ta ciekawostka zapewne spodoba. I ta ciekawostka będzie ostatnią, jaką dzisiaj pokażę, więc no. Wybierzmy jakąś fajną płytę. O! O, są jakieś nowe płyty. Hmm. Świegot. Aha. Ten... He, dodano parę nowych płyt. Fajnie. Dobra, nieważne. Co jest grane? Dzień. I bezchmurnie. Dobra. Więc mamy taką papugę. Dajemy mu. Jej, jemu. Co nie? I oczywiście musi udawać creepera. A dajmy sobie więcej papużek, bo kto nie lubi papug? Nie zawsze te papugi denerwują w Minecrafcie, bo czasem mogę się tak przestraszyć i tak. Ciekawostka wygląda tak, że jak damy płytę, to one będą tańczyć. Halo, czemu nie tańczyć? Gdzie? A, mam papugę. To jak fajnie. No i będą sobie tańczyć. Więc to jest koniec już tego odcinka. Co tutaj się... Um, to już koniec tego odcinka. Myślę, że wam się podobało. Możecie zasubskrybować ziom kropka p l Burasek, zostawić łapkę w górę, dzwona i tak dalej. I napiszcie w komentarzu, jaka, jaką ciekawostka wam się podobała i jak jest na liście. Więc bye bye!